Halo? E, no, na mieście.
Wyszło się od spowiedzi.
Co wrzuciłem? A, no to, zaraz, to później przyjadę, no.
Ma przyjechać się wyspowiadać.
Nie, no muszę, z- muszę z, z księdzem porozmawiać najpierw.
Nie tak. On ci powiedział, żeby on, żebyś przebaczył Krzyśkowi.
Tak, powiedz, że...
Tak, no nie, no ksiądz, no ksiądz jest, oczywiście, no, mój przedstawiciel. Cześć, pijaku.
No i tak to właśnie wygląda. Nie da się dzisiaj robić. No niestety.
Nie, no się nie da.
Miało być fajnie, miało być skończone, ale ni chuja.
No.
Próbujemy zrobić to, żeby Krzysztof przemyślał swoje sprawy i jeżeli jutro nie nastąpi jego decyzja, że nie będzie kabina zdejmowana, to będą prace dalej postępować, a jeżeli nie, decyzja będzie taka, że po prostu zostanie to, tylko że po prostu chyba zostanie bez niczego.
Nie, no tak, to po prostu, no,
Nie wiem, to jest kurwa dla mnie.
Nie da się tego dokończyć, nie da. Twierdziłem, że po prostu to jest na złość robione, żeby się prace nie posunęły dalej.
Czasami myślałem, że wy tego nie robicie specjalnie, żeby przedłużać.
Ja?
No ty, on.
nie.
Ale dlaczego? Dla mnie, jak ja najszybciej skończę,
Ale słuchaj, ale słuchaj, e, jeśli, jak my mamy robić specjalnie, żeby to przedłużyć. E, stary boiler miał zostać. Doszedł do wniosku, że tego zdejmujemy boiler.
no po tygodniu.
Po tygodniu, gdzie znowu cała hydraulika, wszystkie rurki trzeba było na nowo kupić, e, przenieść,
Ja wiem o tym.
Zmienić, przenieść.
Ja wiem o tym.
zmienić i tego.
Tak.
Okej, montujcie boiler na tej ścianie. Zamontowaliśmy. Niestety ściana nie wytrzymała, bo się...
Była rozmowa z Krz- panem Krzysztofem, że ta ściana tego nie wytrzyma. On twierdził, że ta ściana jest naprawdę masywna, a ściana się okazuje z desek, które mają 6 cm.
Tak, no.
Boiler 50-litrowy na tym się nie utrzyma. Nie ma takich, ja zastosowałem już tak zwane łączenie budowlane, czyli zespolenie ściany tak zwane.
No niestety. No.
Szpilami niestety nie wytrzymały, bo płyt nie wytrzymają nacisku bojlera. A teraz jest druga kwestia, że jest taka, że zaczęło się od teraz od kabiny, bo jak się skończył bojler,
Nie, nie, to, je- to jeszcze nie od kabiny, tylko jeszcze była kwestia, że, żeby boiler zamontować przy oknie.
a, ale ominęliśmy to, bo żeśmy ominęli ten szczegół.
No minęliśmy, no.
Boiler już jest zamontowany tak, że jest solidnie, ale teraz znalazł sobie następny powód do tego, żeby po prostu przesunąć, przesunąć y, dalsze prace, bo niestety trzeba, po prostu to jest za duża kabina dla niego, a kabina y, 80, które są dostępne w sklepach i to wszystko, niestety Krzysiek się do tej kabiny nie zmieści.
Nie, no tak, no tak, no. Że kabina jest za duża.
To są jego gabaryty, gdzie jak on się obrócił, a poza tym do tej kabiny potrzebne jest jeszcze krzesełko, na
Nie, no tak, no, nie no, proszę.
Ale popatrz, ta kabina nie zajmuje dużo więcej miejsca niż
którym no nie,
Nie, nie, nie,
ta wanna.
no nie.
nie, nie.
No.
Jest.
Ona mniej, ona mniej zajmuje miejsca
Y...
No.
nawet.
Tak, ale chodziło o to, żeby jeszcze weszło krzesełko, żeby on sobie mógł na tym siąść. A teraz już nie bierze tego pod uwagę, tylko bierze pod uwagę, że to jest, jak on to nazwał, landara i tą landarę mam usunąć.
Nie.
No i teraz jest kwestia taka, że po prostu no, demontaż kabiny i tego wszystkiego, który menadżer wyłożył pieniądze, a to nie są, a to nie są pieniądze jakieś y, kwoty 100 zł, po prostu pójdą w błoto.
No niestety pójdzie, pójdzie w...
Dobrze, ja jutro postaram się go utemperować. Będzie ciężko. Myślałem, że dzisiaj mi się uda, ale nie.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.